Witaj w tej lekcji, dzięki której dowiesz się, czym jest separacja domeny i ma to szczególne zastosowanie, gdy posiadasz pewien hosting, a na nim umieszczonych jest kilka domen. Domen, dzięki którym masz możliwość tam zarządzania swoimi różnymi stronami internetowymi i nawet może być tak, że dla tej każdej domeny jest postawiony inny WordPress, czyli są tam osobne pliki, na których jest przechowana witryna, ale my zwracamy uwagę na tą kwestię separacji, aby zwiększyć bezpieczeństwo samego hostingu. Dlaczego ta separacja właśnie w tym pomaga? Wyobraź sobie sytuację, tutaj jest pewien przykład. Znajdujemy się w hostingu, gdzie zobacz, pojawia się wiele domen, ja ich nie ukazuję, ale jest tutaj wiele domen. I nie chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, że ktoś zainfekuje jedną domenę i tak naprawdę by zainfekował wtedy pliki związane z tą domeną i to mogłoby sprawić, że od razu zostanie zainfekowany cały hosting, serwer, czyli też zostałyby zainfekowane inne domeny, które znajdują się na tym hostingu. I by do tego nie doprowadzić, to istnieje coś takiego jak separacja domeny. To świetna funkcja, która działa w większości firm hostingowych, szczególnie w takich firmach hostingowych, które posiadają dobre opinie. My takie polecamy jak CyberFolks czy też LH i też na usługi tych firm dajemy odpowiednie rabaty. I ukażę Ci, jak Ty masz możliwość włączyć taką separację, co ona jeszcze dodatkowo jest w stanie zapewnić. Zobaczysz, jak można to zrobić zarówno z poziomu Direct Admin, biorąc pod uwagę CyberFolks, ale ukażę to także na przykładzie hostingu LH.